Echo Słowa. Rozważanie Andrzeja Szepe.
Boży wybór. W Panu Jezusie Chrystusie przecież Bóg wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy stanęli przed Nim w miłości, święci i nieskazitelni. Widzimy w liście do Efezjan prawdziwy wybór. Bóg przed założeniem świata podjął decyzję. Zanim cokolwiek powstało, zanim świat został stworzony, Bóg dokonał wyboru, który ma znaczenie dzisiaj i będzie miał znaczenie w wieczności. Jedyny wybór, który tak naprawdę ma wieczne znaczenie. Jak odpowiem Bogu na Jego powołanie, to również ma ogromne znaczenie. Bóg zaprasza. Powołanie jest zaproszeniem nas do tego, czego sami nie jesteśmy w stanie osiągnąć. Możemy stać się święci i nieskazitelni tylko przez wiarę dzięki Bożej łasce. Być może wiele osób powie dzisiaj, nie potrzebuję tego. Mam w miarę dobre życie, jestem lepszy od moich sąsiadów, czasem nawet robię więcej niż powinienem. Jezus Chrystus, odwieczny Boży Syn, stał się człowiekiem, żeby Boży wybór, zaproszenie do miłości i świętości mogło dotrzeć do ciebie i do mnie. Nie stało się to z wyrachowania, ale z miłości. Bóg zaprasza. Jest to zaproszenie pełne miłości. W naszym świecie trudno to zrozumieć. Ktoś zaprasza, by samemu być zaproszony ze względu na pozycję zapraszającego, ponieważ tak wypada, bo to przynosi korzyść, bo zaproszony gość jest mi równy, dobry lub przyjacielski. A Bóg zaprasza mimo naszego buntu i odrzucenia. Jest to zaproszenie, a zarazem zobowiązanie, żeby iść za Jezusem. Moje serce przepełnione jest wdzięcznością, ponieważ w Panu Jezusie Chrystusie Bóg wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy stanęli przed Nim w miłości, święci i nieskazitelni.